Najsilniejsze trzęsienie ziemi zarejestrowane przez człowieka miało miejsce dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w Valdivii w Chile. Powstało wskutek zderzenia i subdukcji płyty kontynentalnej Nazca z płytą południowoamerykańską. Siła tego zdarzenia osiągnęła rekordową wartość dziewięć i pół magnitudo. W niespełna dziesięć minut miliony ludzi zostało pozbawionych dachu nad głową. Pomimo że wskutek trzęsienia ziemi ucierpiała znaczna część południa kraju, największym zniszczeniom uległo miasto Valdivia. Spora część lokalnych terenów zamieniła się w bagna, a poziom wód w jeziorze Rinhua wzrósł o ponad dwadzieścia metrów. To spowodowało niszczycielskie wskutek podtopienia oraz olbrzymie straty w dolnym ujściu jeziora. Zderzenie płyt tektonicznych wywołało również liczne tsunami, które uderzyły w Japonię, na Filipinach, w Australię, Nową Zelandię oraz na Hawajach. Trzęsienia ziemi potrafią zmieniać lokalne krajobrazy, powodować potężne tsunami, generować olbrzymie straty finansowe i pochłaniać niezliczone ludzkie życia. Pomimo tak potężnej siły natury, zjawiska te zachodzą na głębokościach od siedemdziesięciu do siedmiuset kilometrów pod powierzchnią naszej planety. Okazuje się jednak, że czasami doświadczamy skutków wstrząsów, których źródeł należy szukać aż pięćdziesiąt tysięcy lat świetlnych od Ziemi, czyli w odległości około tyle kilometrów. Zjawisko, o którym mówię, zostało zarejestrowane dwudziestego drugiego maja dwa tysiące czwartego roku. Wystąpiło na powierzchni gwiazdy neutronowej S G R tysiąc osiemset sześć dwadzieścia, której skorupa spłaszczyła się około dziesięć centymetrów. W tym procesie uwolniona została energia odpowiadająca trzęsieniu Ziemi o sile aż trzydziestu czterech magnitudo. Dla porównania, trzęsienie Ziemi o magnitudo osiem przecinek osiem uwalnia energię ponad dziesięć tysięcy razy większą niż bomba atomowa zrzucona na Hiroshimę. Wstrząsy na powierzchni gwiazdy neutronowej określa się mianem Starquake. Choć dosłownie oznacza to gwiezdne trzęsienie Ziemi, nie jest to trafne określenie. Starquake to zjawisko astrofizyczne zachodzące w momencie, gdy skorupa gwiazdy neutronowej gwałtownie się przemieszcza, przypominając w pewnym sensie ziemskie trzęsienie. Różnica polega jednak na tym, że w tym przypadku mamy do czynienia z przemieszczeniem niezwykle poskręcanego pola magnetycznego, a nie tej skały jak u nas na Ziemi. Przyjmuje się, że Starquake może powstać na dwa sposoby. Pierwszy wiąże się z olbrzymimi naprężeniami powierzchni wywołanymi skręcaniem niezwykle silnych pól magnetycznych wewnątrz takiej gwiazdy. Druga przyczyna to spowolnienie obrotu gwiazdy neutronowej. W miarę jak traci ona prędkość kątową i energię wynikającą z bycia wirującym dipolem magnetycznym, w jej skorupie gromadzi się olbrzymie naprężenie, które w pewnym momencie musi znaleźć jakieś ujście. Ja nazywam się Maciej Wlekliński, a Ty oglądasz kanał Niebo do Wynajęcia. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o